Ruch Oporu, odcinek drugi. Tak wiele osób już straciliśmy. No nie tak wiele. Połowa jeszcze jest... Nie wiem gdzie. No tak, Hambuś, Biały Prota. Ten policjant za chwilę był, Różowy Ninja, jego brygada. Tak jakby mogą żyć. Doskonałość to wróg, pamiętaj. W sumie racja, ale i tak umarł. Zostawił nas. Dobra, nie wiem, filozofie, co ty gadasz, ale musimy wyruszyć do arystokracji. Ja chyba zaczynam mieć depresję. No to najszybciej zginiesz. Od kiedy wydarzyła się apokalipsa, tylko silniejsi przetrwają, a najsilniejsi wygrają. Gdzieś indziej. No więc, gdzie jesteśmy? Już blisko głównej sali. Ale najpierw pewnie chce się mój pan z wami spotkać. Tak więc idziemy do sali obrad, okej? Oto właśnie jesteśmy. Zaraz powinien się objawić. Ach, kogo mi tu przyprowadziłeś? Ty, których chciałeś, mój panie. Ach tak, tych, których chciałem, no tak. Ludzie, którzy przetrwali. No nie, ja umarłem. Ja co prawda też. A i mniejsza o to. Ludzie, którzy przetrwali apokalipsę i pokonali doskonałość. Nie uczestniczyliśmy w tym. Mam mniejsza o to, ale znacie ich. Tak więc, no co ja mogę powiedzieć? Zapraszam do mojego pokoju. Co prawda rzadko mi wam tu gości, no bo my raczej jesteśmy wysoko położonymi szlachcicami. Więc no cóż, no cóż, tak, no cóż. Chciałem was poznać, ale muszę was również pożegnać. Co przez to rozumiesz? No jak to co? Wiecie może, czym jest dezintegracja? Chyba nie mówisz, że chcesz nas... No właśnie, ja sam nie potrafię tego robić. Zaprowadzę was do mego ojca. On wyda werdykt, czy was zdezintegrować, czy nie. Ale dlaczego? Nie zadawaj bezbędnych pytań. Ale odpowiem dlaczego. Muszę was zdezintegrować, ponieważ największy arystokrata powiedział, że cały świat musi zostać stworzony od nowa. Jak to? No właśnie. Może jest ta wielki Sejm, Senat, ale są trzy najwięksi? Jednym z nich jest mój ojciec. Pozostali no, również są ważni, ale nie na ten wątek. Ponad nim jest ktoś, kto nawet im wydaje rozkazy i rozporządzenia o nowym świecie. Ktoś, kogo znam tylko kask. Nawet sam go nigdy na oczy nie widziałem. Wiem tylko, że jego słowa są dla mego taty i jego przyjaciół jak największy rozkaz boski. Niegdyś właśnie do doskonałość był tym trzecim. No ale już nie ma go. Zły pan przejął jego wo- wolę. Tak więc no dobra, chodźmy do taty. No dobra.